Kazimiera T. była wójt Kleszczowa, zasiada na ławie oskarżonych. Ruszył proces w tzw. aferze gruntowej. Dwa wielkie jeziora powstaną po bełchatowskich odkrywkach węgla. Pierwsze prace już ruszyły. Czy kobiety są dobrymi instruktorami jazdy? Co o tym sądzą nasze kandydatki w plebiscycie na instruktora roku? Sprawdź też, kto prowadzi. Ala Samojluk została superdzieckiem sierpnia. Kto jeszcze znalazł się w czołówce? A ponadto w tygodniku propozycje na weekend, krzyżówki i sport. Czytaj tygodnik 7 dni, ukazujący się co piątek z Dziennikiem Łódzkim, a we wtorek 7 dni Bełchatów. Park Zdrowia i Rozrywki Solpark Kleszczów zaprasza wszystkie osoby ceniące i prowadzące zdrowy tryb życia do udziału w zajęciach ruchowych, profesjonalnych zajęciach aerobiku oraz aquaerobiku. Utrzymaj zgrabną sylwetkę, pozbądź się nadprogramowych kilogramów, wyrzeźb swoje ciało. Zapraszamy na naukę pływania oraz na doskonalenie zdobytych już umiejętności. Pamiętaj, Solpark pomoże Ci zadbać o siebie, byś mógł się poczuć jak w niebie. Więcej informacji na www.solparkkleszczów.pl.
Teraz super szybki internet, atrakcyjna telewizja i tania telefonia w mocnej promocji. Internet od 10 do 60 mega w super cenach z bezpłatną opcją Double the Night i routerem bezprzewodowym w prezencie. Aktywacja już od symbolicznej złotówki. U nas energii nie zabraknie. Dołącz do nas. Szczegóły promocji w biurze i na www.dolsat.pl. Zapraszamy.
5 września, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam serdecznie, zapraszam na Teledzień, w którym powiemy. Zapisy na mammografię, czwartki lekkoatletyczne. Alicja Węgorzewska wystąpi w Zelowie. Paweł Drążek pobiegnie w ultramaratonie. Treningi taekwondo od poniedziałku. Od jutra memoriał Huberta Jerzego Wagnera. Jak wynika ze statystyk, co 14. Polka w ciągu swojego życia zachoruje na raka piersi. Choroba ta jest najczęstszą przyczyną zgonów u kobiet. Lekarze podkreślają, że lepiej zapobiegać niż leczyć i przede wszystkim badać się. Choć mammobus stanie na placu Narutowicza dopiero 20 września, już teraz informujemy, bowiem żeby się przebadać, najlepiej wcześniej się zapisać, na przykład telefonicznie, dzwoniąc pod numer 733 5159. Do rejestracji telefonicznej należy przygotować numer PESEL i numer telefonu. Bełchatowianki w wieku od 50 do 69 roku życia mogą skorzystać z bezpłatnego badania mammograficznego. Projekt skierowany jest do kobiet, u których w ciągu ostatnich 2 lat nie była przeprowadzona refundowana mammografia. Badania wykonuje niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej Medica z Łodzi. Lekarze zapewniają, że badanie jest całkowicie bezpieczne i niekłopotliwe. Już za tydzień wystartują czwartki lekkoatletyczne. Rywalizacja odbywać się będzie na boisku przy publicznym gimnazjum nr 4. Start o godzinie 15:30. W programie meetingu znajduje się 7 konkurencji. Czwartki lekkoatletyczne to impreza skierowana do młodzieży ze szkół podstawowych rocznika 2001 i młodszych. Uczestnicy startować będą w zawodach organizowanych w ramach rundy wiosennej 6 spotkań oraz jesiennej 4 spotkania. W sumie odbędzie się aż 10 imprez sportowych.
Po raz już 11 rozpoczynamy w Bełchatowie cykl imprez sportowych pod nazwą Czwartki Lekkoatletyczne. Jest to przedsięwzięcie ogólnopolskie skierowane do uczniów szkół podstawowych. Już 19 września o godzinie 15:30 na boisku Orlik przy publicznym gimnazjum nr 4 na osiedlu Binków rozpoczną się pierwsze zawody. Będą mogły w nich wziąć udział dzieci ze szkół podstawowych klas 4, 5, 6. Będą rywalizowały w takich konkurencjach lekkoatletycznych jak bieg na 60 metrów, bieg na 300 metrów, bieg na 600 i 1000 metrów. Z konkurencji technicznych rzut piłeczką palantową, skok w dal oraz skok wzwyż. Będzie prowadzona klasyfikacja Grand Prix. Te zawody potrwają do końca roku szkolnego. Najlepsi zawodnicy w klasyfikacji Grand Prix będą reprezentowali Bełchatów podczas finału ogólnopolskiego, który odbędzie się w czerwcu przyszłego roku w Łodzi.
Zwycięzcy klasyfikacji końcowej Grand Prix wezmą udział w ogólnopolskim finale czwartków lekkoatletycznych. Finał jest jedną z największych imprez lekkoatletycznych w Europie. Trwa 3 dni i corocznie startuje w nim około 3,5 tysiąca zawodników z ponad 60 miast.
Od kilku lat niezmiennie Bełchatów przywozi medale z finału ogólnopolskiego. Także liczymy, że przyszły rok również pokaże, że mamy lekkoatletów, młodych lekkoatletów, zdolnych lekkoatletów w Bełchatowie.
Aby wziąć udział w bełchatowskich czwartkach lekkoatletycznych, należy przesłać drogą elektroniczną na adres mantyk@onet.pl wypełniony formularz zgłoszeniowy. Wzór formularza dostępny jest na stronie internetowej Urzędu Miasta.
W ubiegłym roku we wszystkich czwartkach lekkoatletycznych wzięło udział, sklasyfikowanych zostało w klasyfikacji Grand Prix około 300 zawodników, także jest to dosyć duża impreza.
Zgłoszenia przyjmowane są do wtorku poprzedzającego zawody. Alicja Węgorzewska, znana mezzosopranistka, wystąpi w najbliższy poniedziałek w Zelowie. Koncert Gwiazdy Światowych Scen Operowych to zwieńczenie 19. letnich koncertów festiwalowych Zelów 2013.
Letnie koncerty festiwalowe to jedna z ważniejszych cyklicznych imprez kulturalnych w naszym regionie. Tradycyjnie wszystkie koncerty w ramach festiwalu organizowane są w kościele parafii rzymskokatolickiej przy ulicy Sienkiewicza 3. Ostatni koncert tegorocznego festiwalu, w którym wystąpi Robert Grudzień Organy wraz z gwiazdą scen operowych Alicją Węgorzewską, odbędzie się w poniedziałek 9 września o godzinie 19. Wstęp wolny.
Limit czasowy 17 godzin. Trasa, jak zapowiadają organizatorzy, trudna, wyznaczona w Beskidzie Sądeckim. To jednak nie przeraża bełchatowskiego biegacza Pawła Drążka, który w ten weekend weźmie udział w biegu Siedmiu Dolin w Krynicy. O sukcesach biegowych Pawła Drążka mówiliśmy już wielokrotnie na antenie naszej telewizji. Pan Paweł 2 lata temu wziął udział w maratonie berlińskim. Wynik, jaki osiągnął, był naprawdę imponujący. Spośród 40 tysięcy zawodników pan Paweł uplasował się na 1483 miejscu. W tym roku bełchatowianin podjął się kolejnego wyzwania. Weźmie udział w festiwalu biegowym Forum Ekonomicznego, a konkretnie w biegu Siedmiu Dolin w Krynicy. Jego numer startowy to 1226. Długość trasy to 100 km, limit czasowy 17 godzin. Trasa, jak podkreślają organizatorzy, jest trudna, wyznaczona w Beskidzie Sądeckim, górzysta z licznymi podbiegami i zbiegami. Start w najbliższą sobotę. Jak zakończy się ta rywalizacja? Wyniki można śledzić na stronie www.festiwalbiegowy.pl.
Jeśli interesujesz się sztukami walk i chcesz trenować pod okiem fachowca, to powinieneś zajrzeć na salę treningową Bełchatowskiej Akademii Taekwondo. Klub zaprasza wszystkich chętnych, którzy są gotowi zasilić jego szeregi. Początek treningów już od poniedziałku. Pod okiem trenera Wiktora Karnawalskiego trenują nie tylko amatorzy, ale i zawodnicy znani na arenie krajowej i międzynarodowej. Wczoraj mówiliśmy o młodych zdolnych, którzy zostali powołani do reprezentacji Polski i będą reprezentować nasz kraj w Mistrzostwach Świata. Mowa o Krystianie Gortacie i Marcie Mysur.
Krystian trenuje 9 lat, Marta 10 lat, więc to są zawodnicy, którzy no już w tej chwili są na najwyższej półce, można powiedzieć. I oni już potrafią tę sztukę walki, jaką jest taekwondo. A zawodnicy, którzy trenują rok czy dwa, no to powiedzmy, można powiedzieć, że jeszcze są początkującymi cały czas.
Zatem jeśli interesują Cię sporty walki, to to miejsce jest właśnie dla Ciebie. Treningi rozpoczną się 9 września. Zajęcia odbywać się będą w sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej nr 8.
U nas zawsze są drzwi otwarte dla każdego, można przyjść, spróbować, poćwiczyć. Jeżeli się komuś spodoba taka sztuka walki, no to wtedy może się zapisać. Jeżeli mu się nie spodoba, bez żadnych konsekwencji finansowych oczywiście może zrezygnować.
Wszystkie niezbędne informacje na temat klubu znajdziecie Państwo na podanej niżej stronie internetowej. Jutro zaczyna się 11. memoriał Huberta Jerzego Wagnera. W składzie reprezentacji Polski zobaczymy zawodników PGE Skry Bełchatów Pawła Zatorskiego, Andrzeja Wronę i Marcina Włodarczyka. W piątek w Orlen Arenie w Płocku rozpocznie się wielkie siatkarskie święto Memoriał Huberta Jerzego Wagnera. Polacy zagrają z Holandią, Niemcami i Rosjanami. W składzie reprezentacji Polski znalazło się trzech zawodników PGE Skry Bełchatów: Paweł Zatorski, Andrzej Wrona i Marcin Włodarczyk. Te zawody to będzie bardzo ważna próba podopiecznych trenera Andrei Anastasiego, bowiem za 2 tygodnie w Polsce i Danii rozpoczną się Mistrzostwa Europy. Spotkanie będziecie mogli Państwo obejrzeć za pośrednictwem sieci Dolsat na sportowych antenach Polsatu. W piątek Polska zmierzy się z Holandią o godzinie 17, a Rosja zagra z Niemcami o 20. W sobotę odbędą się mecze Rosja-Holandia 14:30 i Polska-Niemcy 17, a w niedzielę Holandia-Niemcy 12 i Polska-Rosja godzina 14:30. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.
Dwójka twoich podopiecznych z powołaniami, no to trener chyba czuje się mega zaszczycony, że spod twojej ręki wychodzą no takie gwiazdy.
No tak, jest to było kiedyś moim marzeniem wystartować w kadrze Polski. Niestety nie miałem takiej możliwości. Cieszę się, że moi uczniowie tam się dostają, no i będą mieli okazję zaprezentować się na arenie światowej, z najwyższej półki zawodnicy będą startować także. Marta Mysur trenuje od 10 lat taekwondo, w Bełchatowie trenuje od 4 lat. W tej chwili jest pracownikiem policji, w Tomaszowie pracuje. No i dzięki temu, że trenuje sztuki walki, miała łatwiej, że tak powiem, w dostaniu się do swojej obecnej pracy. W wolnym czasie dalej trenuje taekwondo, no i na zawodach na Mistrzostwach Polski zdobyła medal, który no, zauważyli trenerzy kadry narodowej. No i w tym roku po przeprowadzonych testach udało jej się również załapać właśnie do kadry na Mistrzostwa Świata, które odbędą się za miesiąc w Hiszpanii.
A w czym jest taką najlepsza? Badawcza.
Marta najlepiej sprawdza się w technikach specjalnych. To jest dyscyplina, gdzie trzeba wykonać kopnięcie z wyskoku na deskę, która jest zawieszona na wysokościach ponad 2 metry nawet.
No to nieźle, naprawdę jest to.
No, bardzo skoczna dziewczyna i rozciągnięta, takie ma warunki motoryczne sprzyjające właśnie tej dyscyplinie.
A Krystian?
Krystian jest moim uczniem od 9 lat. Zaczynał jako dzieciak sześcioletni. Krystian, można powiedzieć, jest wyszkolony kompleksowo. Jest świetnym technikiem, oprócz tego od niedawna naprawdę dobrze walczy na zawodach. Również tam się ociera o medale, jeśli chodzi o zawody rangi tutaj międzynarodowej. I to zostało zauważone. W tym roku zdobył Mistrzostwo Polski w układach w konkurencji technicznej właśnie, co na pewno też będzie wykorzystane przez trenerów kadry. Z tego co wiem, jest przewidziany do drużynowych układów. Być może indywidualnych też może układów, a na pewno jest wystawiony właśnie do walk.
Jakie mają szanse?
Duże, ponieważ polska reprezentacja na świecie góruje, zawsze jest w czołówce, nawet na podium. Pierwsza trójka to właśnie Argentyna, Nowa Zelandia, Polska. To są drużyny, które są na samej górze. Także mamy duże szanse, liczę na medal, że przywiozą.
To dopiero w październiku, tak?
Tak, 23 października zaczynają się zawody w Hiszpanii, w Benidorm i kończą się 27 w niedzielę. Także zobaczymy. W tej chwili ruszamy z treningami dla grupy początkującej, średniej i zaawansowanej, natomiast ci zawodnicy, którzy właśnie zostali powołani do kadry, trenują już od początku sierpnia. Mają tutaj indywidualny tok trenowania i przygotowań właśnie pod te zawody i w tej chwili na pewno dla nich będzie ten trening inaczej ułożony, zdecydowanie bardziej intensywny i ukierunkowany już pod kątem Mistrzostw Świata.
To jest tak jakby zwieńczenie mojego wysiłku, tej pracy włożonej, które przez te 10 lat okazywałem na sali. No myślę, że jest to pewien jakiś przełom w moim życiu, że na pewno mi to pomoże w startach tutaj w Polsce. No i jest to oczywiście jakieś wyróżnienie, tak? Jeśli mogę jechać do Hiszpanii na Mistrzostwa Świata. No. Ja jeżdżę na bardzo wiele zawodów, na Mistrzostwa Polski, na Puchary Polski, na Grand Prix Polski, tutaj na regionalnych. No myślę, że taki największy sukces to pierwsze miejsce na Mistrzostwa Polski. No i myślę, że to tam zostałem zauważony. No i jakoś idzie do przodu.
A jak to wygląda formalnie, jak dostajesz powołanie? To nie wiem, listem cię przesyłają. Jak? Ktoś do ciebie się zgłasza?
I to akurat dostałem tą wiadomość przez mojego trenera. Znaczy już wcześniej były takie przymiarki, miałem mieć tam jakieś powołanie, słyszałem, ale to myślałem, że to są po prostu plotki. A na tych Mistrzostwach Polski w Wrocławiu się to okazało prawdą. Znaczy no formalnie to wygląda w takiej sprawie, że przychodzi do mnie list, tak, z zaproszeniem, że do Centralnego Ośrodka Przygotowań Olimpijskich w Spale zostałem zaproszony. No i się wybieram po prostu.
A byłeś już w Spale, czy jeszcze nie?
<laughs> Nie, to był mój pierwszy raz.
Jakie są twoje oczekiwania względem tego występu?
Znaczy, no na pewno moim marzeniem jest zdobycie medalu, ale myślę, że jeśli nie będzie tego medalu, to przynajmniej w pierwszej dziesiątce to już będzie naprawdę wielki sukces.
To bardzo duża mobilizacja też dla klubu, bo i ty dostałeś powołanie i jeszcze koleżanka Marta.
No oczywiście, no to już jest nas dwoje.
Będzie raźniej.
Będzie raźniej na pewno.
To zatem trzymamy kciuki. Te najbliższe treningi będziesz w całości poświęcał przygotowaniom do Mistrzostw Świata?
Najprawdopodobniej tak, bo jednak chciałem się zaprezentować z jak najlepszej strony, żeby w następnym roku móc wystartować w Mistrzostwach Europy, które odbędą się we Włoszech.
No jest mobilizacja, jest taki motorek napędowy, który pozwala mi do dalszej pracy. Zresztą i pewnie bez tego powołania bym pracował, no ale to jest jednak taka promocja.